Rozmawiam z Mirosławem Pucem, studentem Wydziału Elektrycznego Politechniki Szczecińskiej. Chciałem z Tobą, Mirku, porozmawiać na temat dzisiejszej młodzieży.
Ten temat jest dosyć trudnym tematem, ponieważ co młody osobnik to ma inne zdanie na ten temat. Mieszkam na stałe w Drawsku Pomorskim, dlatego też mój pogląd będzie pochodną tego, co wyniosłem z mojego środowiska, z domu, a także tego, co już przez ten okres pół roku mogłem zaobserwować tutaj na wyższej uczelni, żyjąc w środowisku akademickim, konkretnie w akademiku w DS-ie numer 3. Ten akademik ma tutaj specyficzną formę, ponieważ mieszkańcy stanowią pół na pół kobiety i mężczyźni. Co zauważyłem, no, trochę odbiegając od naszego głównego tematu, że no jednak oderwanie od środowiska, z którym się żyło do tej pory, dla niektórych no jednak wywołuje trochę ujemne strony, to znaczy zapominają, kim są, pozorują często na osoby inne niż są w rzeczywistości i to odbija się ujemnie na ich sposobie bycia. Niektórzy natomiast załamują się. No, widocznym efektem tego są puste miejsca w pokojach, gdzie na początku roku było pełno. Niektórzy z nich często z powodu właśnie nie dostosowania się do tych warunków zrezygnowali z nauki na Politechnice. Obecnie nasze postawy są pochodną trochę tradycji, trochę historii. Po części także my jako młode pokolenie wnosimy coś do tego obrazu, jakim malują nas no inni. Przeważnie spotykamy się z sądami na temat młodzieży wyrażonymi przez starsze osoby i są to poniekąd także oceny tendencyjne. Na podstawie tych takich obserwacji idealnych, jakie wynieśliśmy wszyscy ze szkół średnich na podstawie lektur z języka polskiego, mogę stwierdzić, że odbiegają te nasze postawy, jakie zaobserwowaliśmy właśnie na kartach lektur z tymi, jakie obserwujemy w życiu. Tamte postawy były bardziej takie górnolotne, jakieś idee przyświecały tym wszystkim młodym ludziom. Oni byli pełni czynu. Obecnie nie widzimy tego. Ogarnia nas jakiś taki marazm. Boimy się działania. Apatia, ponieważ nie widzimy celu w tym, co robimy. Tamte osoby miały wyraźny cel w swoim życiu. One coś realizowały. Ja natomiast nie widzę takiego celu w swoim na przykład życiu. Trudno jest o Judymów dzisiaj, ale poniekąd jest to usprawiedliwione, ponieważ nie można być Judymem w czasach, kiedy nie ma się zapewnionej tej podstaw tych swojego przyszłego życia. I tak po pierwsze patrzymy wszyscy na materialną stronę życia i to determinuje nasze działania. Dlatego też wszyscy dążymy, aby jak najlżejszym kosztem, najłatwiejszym kosztem coś osiągnąć materialnego w życiu i to jest właśnie celem, który rzeczywiście przyświeca obecnie młodzieży i bardzo trudno spotkać jednostki, które by się wyłamywały z tego kanonu myślowego. Bardzo trudno obecnie o ideały, o człowieka albo też o jakiś zespół norm, które by przyświecały w życiu. Wiąże się to z tym, że ja osobiście przeżyłem i większość z nas przeżyło pewne załamanie tych norm, którym się poświęcaliśmy, w które wierzyliśmy. To załamanie spowodowało pewną asekurację. Ta asekuracja wynika stąd, że my już nie idziemy jak gdyby na lep łatwych haseł, demagogicznych haseł. Staramy się sami przemyśleć to, co od nas chcą inni, przeważnie starsze osoby, pokolenie, które oczekuje po nas czynu, które nas ukierunkowuje. I my do tych wszystkich haseł podchodzimy z rezerwą i z apatią poniekąd. Dlatego stąd wynika te nasze wszystkie rozczarowania, to, że na przykład kultura studencka kuleje, właśnie wynika stąd, że mało ludzi jest zaangażowanych, wszyscy raczej idą w stronę komercji, to znaczy wszyscy liczą na jakieś korzyści, ale mało chcą dać siebie.
Dać siebie, tak.
I właśnie stąd wynikają te wszystkie niepowodzenia, według mnie oczywiście.